Gdy się nie nuży, gdzie się już na wszystko brak, to masz do podróży, gdzie uciec w inny świat. Ja mam takie miejsce, azyl cichy znam. Dzisiaj zabiorę ciebie tam. Zaczarowana wyspa, zaczarowana przystań, które te zmysły, gdy myślimy, budzą się. Telefon i zegary nie liczą się tu wcale. Wystarczy na słowo, słońce mam nad głową i smutki idą w cień.
Dziś
Dziś jest tutaj ze mną, zranione serca dwa.
Życzenia
Życzenia nam się spełnią pod deszczem złotych gwiazd.
pod Tu
Tu snują się marzenia, więc pytajmy je. Jutro cudowny będzie dzień. Zaczarowana wyspa, zaczarowana przystań, które te zmysły.